Cześć Sylwia.
Cześć Mesut.
Jak leci?
Dobrze, a ty?
Świetnie.
Znaczy na początku każdy z nas, każdy, nie tylko my, którzy przyjechaliśmy z Polski, ale też Hiszpanie, czy Niemcy, czy Francuzi mieli ten sam problem. Każdy później podszlifował jakoś ten język.
Smacznego, ładna kobieta.
Mam mama, tata, jeden brat.
Załapałam kilka słówek, to z tego języka, to z tego, no i później się tak właśnie wymienialiśmy.
Kocham cię.
Recuerdos, besos, besitos.
W początku nawet mogliśmy porozumiewać się na migi i to nam wystarczyło.
Dużo podróżowaliśmy, dużo zwiedzaliśmy.
Because you know you are not working as you could do in your country, and you can travel with your friends like Seko and other people from Turkey, Lithuania, Italy.
It was the first time I saw the snow in my life. It's so different, and I think it's a good chance and opportunity to see this beautiful picture.
I like the lake, Polish lake, Polish forest, Polish environment. It was great.
Please take with you a really warm coat, because here the normal temperature is every winter less zero.
To była najlepsza decyzja mojego życia. Było niesamowicie, poznałam mnóstwo wspaniałych ludzi. Poznałam nawet swojego chłopaka tam, Hiszpana.
I meet a lot of people, I love them, we enjoyed each other. It was fantastic for me.
Poznałam tam świetnych ludzi, studentów, którzy przyjechali również z Hiszpanii, czy Litwy albo Łotwy.
Poznałam nową kulturę, co naprawdę wniosło w moje życie dużo, dużo pozytywnych wrażeń.
Maybe we will meet in the future. Maybe our sons, our daughter, with our daughter, we will go Spain and Italy. We will enjoy, we will see each other again.
Oczywiście tego nie żałuję, bardzo tęsknię i była to niesamowita przygoda.
There are a lot of people from Europe that you can see, meet and understand, and you can speak with them, so it's quite good and you make a lot of friends, so it's okay.
Przede wszystkim Erasmus spowodował, że bardziej uwierzyłam we własne siły, do tego stałam się odważniejsza. Teraz już wiem, że mogę sobie dać radę w innym kraju, mieć kontakt z innymi ludźmi i nie muszę się niczego bać. To jest dla mnie bardzo, bardzo ważne.
Na pewno nauczyłam się dużo samodzielności. Mam na pewno lepszy kontakt z ludźmi i łatwiej mi jest nawiązywać kontakty.
Erasmus zmienił moje życie bardzo dużo. Przede wszystkim moje podejście do życia. Jestem bardziej otwarta na ludzi. Wydaje mi się, że jestem bardziej samodzielna i mam większą pewność siebie.
I'm happy, I'm more active.
I'm very outgoing person. I like talk a lot, meet friends, express my feeling. I don't know.
Because it's very important for your life because you will change your mind, your point of view, everything.
Erasmus give me another life, totally different to my last life. Give me independence, give me the possibility to live as I want, totally free.
For me, Erasmus is wonderful, and I think that this is one of the best years in my life.
It's meaning new friends, new life.
It brings you the opportunity that travel, meet people, go party.
Erasmus students always are party.
I think that it was the best decision in my life.
Experience, fun, women, and <laughs> study.
friendship,
The words that I know are simple words like samochód, <laughs> kawa, herbata.
L'esperienza di questi mesi in Erasmus.
Muchas experiencias muy buenas, mucha, mucha, mucha diversión.
Perché mi sono trovato qua? <laughs> Io volevo andare a studiare.
Jak się masz, Mesut?
Dobrze, a ty?
Super!